Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa. Rafał Gaweł z Oslo, Konrad Ulkowski z Warszawy.
Znowu będą gadali, że cię żona z domu wyrzuciła.
My ciągle podróżujemy, ciągle jesteśmy w ruchu. Ale wiesz co, podobno najfajniej jest w życiu połączyć pracę z pasją. Wtedy człowiek nigdy się nie nudzi. I chyba w naszym wypadku się udało. Także ja się nie nudzę. Ja jestem szczęśliwy, nawet jak pracuję po 10 godzin dziennie.
Dobrze. Ja dzisiaj spędziłem cały dzień w samochodach i w sądzie i to jest dzień taki, który już chciałbym, żeby się, troszeczkę chciałbym, żeby się skończył. Mam jeszcze kilka dokumentów do napisania przed jutrzejszym właśnie, przed jutrzejszą rozprawą, przed startem. Jutro o 9 rano przed Sądem Rejonowym dla Warszawy Pragi Południe rusza wreszcie proces oskarżonego Grzegorza Brauna. Grzegorz Braun jest oskarżony w tym procesie przez prokuraturę w sumie o 7 czynów, 7 zarzutów, z czego niektóre takie, które grożą przynajmniej teoretycznie karą do 3 lat pozbawienia wolności. Grzegorz Braun, został mu uchylony immunitet europosła właśnie z powodu tego postępowania i konieczności postawienia go przed sądem. Europarlament może nie jednogłośnie, ale przytłaczającą większością głosów uchylił mu ten immunitet. Dlatego to zresztą te postępowania Brauna tak długo trwają, bo to nie jest jedyne jego postępowanie. W sumie, jak jedna z redakcji naliczyła, jest 19 w tej chwili, w 19 sprawach może odpowiadać karnie.
Z czego w większości z tych spraw to my złożyliśmy zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Zarówno w tych sprawach, w tym ten proces, który jutro będzie się toczył, to zawiera kilka spraw, kilka zarzutów, o których alarmowaliśmy prokuraturę, ale też te sprawy, które w tej chwili się toczą z naszego zawiadomienia w Oleśnicy, w Białej Podlaskiej, w Katowicach, w Rybniku też. Te wszystkie sprawy toczą się z naszego zawiadomienia. Ja myślę, że Grzegorz Braun dołączy do będzie miał tą samą opinię, co Wojciech Olszański i Marcin Osadowski, którzy stwierdzili, że gdyby nie ośrodek monitorowania, gdyby nie Gaweł i Dulkowski, to świat byłby piękny z ich perspektywy.
No, z ich perspektywy. Znaczy, ja nie wiem, dlaczego tylko mówisz w takim czasie przyszłym. On już dołączył do tych, zresztą, mój Boże, sam bronił Olszańskiego i Osadowskiego, stwierdzając, że to są więźniowie polityczni. Pewnie w jego przypadku to też będzie proces polityczny. Otóż nie każdy chuligan, który jest politykiem, sprawia, że od razu jest to proces polityczny. To jest to
Grzegorz Braun jest sądzony wyłącznie za czyny kryminalne. Tam nie ma żadnych czynów politycznych, nic takiego. To są wszystko czyny stricte kryminalne. To jest naruszenie miru domowego, to jest zniszczenie cudzej własności, to jest kradzież cudzej własności albo przywłaszczenie cudzej własności.
zniszczenie.
To wszystko są czyny kryminalne. Tu nie chodzi o to, że Grzegorz Braun napisał jakiś manifest, który nie spodobał się władzy i który zabroniono mu dystrybuować. Tu chodzi o...
Nie, Grzegorz Braun ma pełną swobodę wyrażania nawet najbardziej głupich i szkodliwych, obrzydliwych wypowiedzi, jak ta wypowiedź na przykład o tym, że komory gazowe to były fejki, albo stwierdzenie, że no, to jest obrzydliwe upamiętnianie bohaterów getta w powstaniu, getta, przepraszam, <laughs> bohaterów powstania w getcie warszawskim.
No dobrze. To prawda, to dobrze, że ma takie prawo, bo na tym to jest to prawo wyrażania poglądów, to jest fundament demokracji, nawet takich poglądów, z którymi się nie zgadzamy, nawet takich, które uważamy za głupie, obrzydliwe. Ale o jednym trzeba
Tak, tyle tylko, że trzeba za nie ponosić konsekwencje.
dokładnie tak, o jednym trzeba pamiętać, że jeżeli się przekracza tą granicę, granicę skrzywdzenia drugiego człowieka, to trzeba się liczyć z tym, że się poniesie konsekwencje takich wypowiedzi.
Zgadza się. To nie jest oczywiście środowisko Grzegorza Brauna i tym podobnej skrajnej prawicy krzyczy od lat o tym, że to jest ograniczanie wolności słowa, to jest cenzura, cenzura, która jest niedopuszczalna z mocy przepisów konstytucji. Natomiast no, nieprawda. Już dosyć dawno, bo po II wojnie światowej państwa europejskie doszły do pewnego konsensusu, że wolność słowa nie jest nieograniczona niczym. Po prostu powołując się na straszliwe świadectwo, do czego taka przyzwalanie na głoszenie wszelakich poglądów, do czego doprowadziło. To jest to, o czym mówił Marian Turski, już nieżyjący więzień obozu w Auschwitz, mówił o tym, że Auschwitz nie spadło z nieba, że Auschwitz właśnie zaczynało się od tych nienawistnych słów, którymi propaganda przyzwyczajała do tego, że pewnych ludzi można traktować gorzej, można traktować jak nieludzi, jak podludzi, można ich porównywać do zwierząt, do insektów, po to, żeby później tym łatwiej ich zabijać. A reszta społeczeństwa będzie po prostu patrzyła na to obojętnie.
Tego konsensusu już nie ma. On właśnie zniknął dzisiaj. Dzisiaj, ostatnim razem, kiedy słyszałem takie opowieści o ludziach, którzy są pasożytami, insektami, które trzeba zabijać, o dzieciach, które trzeba mordować, to byli to politycy izraelscy. Przez ostatnie 2 lata prześcigali się w tym, w takiej nazistowskiej retoryce, identycznej do tej z NSDAP z okresu drugiej wojny światowej. No i nie wiem, czy miałeś dzisiaj czas wysłuchać jakiegoś serwisu, ale okazuje się, że Donald Trump przyjechał do Izraela, wystąpił w Knesecie i zażądał od cywilizowanego świata, od Europy, od Międzynarodowego Trybunału Karnego darowania wszystkich kar Benjaminowi Netanyahu i wszystkim innym zbrodniarzom izraelskim, którzy mordowali Palestyńczyków. Bo jego zdaniem to jest święty człowiek, to jest anioł żydowski.
No, rozumiem. Rozumiem, że w ten sam sposób potraktował zbrodniarzy z Hamasu, tak?
No, oczywiście nie, natomiast w ten sam sposób Ameryka potraktowała część zbrodniarzy hitlerowskich, których przygarnęła pod swoje skrzydła i wykorzystała później do swoich celów militarnych i tak dalej. Niestety, dlaczego tak ważna jest, dlaczego jest tak ważna wolność słowa? Dlatego, że czasami jest tak, że rzeczy, które rzeczywiście wydają nam się absurdalne i w które byśmy nigdy nie uwierzyli i za które bylibyśmy w stanie postawić kogoś pod pręgierzem opinii publicznej i go wybatorzyć, jak to mówił bohater naszego programu, okazują się zupełnie trafne. Ja przez lata słyszałem, jak Grzegorz Braun mówił, że Andreas Breivik był masonem. I wydawało mi się to na 99%, prawie na 100% powiedziałbym, że to jest absurd i że to jest niemożliwe. Ten norweski terrorysta, który wymordował kilkadziesiąt dzieci, podłożył ładunki wybuchowe, I sprawdziłem tę informację po kilku latach. Okazało się, że Andreas Breivik był masonem. I tym masonem
No, Rafał, okej, no dobrze, no, ludzie się zapisują do różnych, mają potrzebę przynależenia do różnych.
awansującym. On nie tylko był w loży, on nie był w najniższym stopniu tej loży, on tam awansował w tych strukturach.
Mhm. No dobrze, tylko że nie strzelał do dzieci dlatego, że był masonem, tylko dlatego, że wyznawał teorię skrajnie, no, czytając jego manifest, no to jest manifest neonazistowski.
Przerażające. A wiesz, co może być masonem w Norwegii? Tylko osoba, która jest mężczyzną, tylko osoba, która jest chrześcijaninem i tylko osoba, która należy do jednego odłamu kościoła chrześcijańskiego. <laughs> Nikt inny, kobiety nie mogą być. Znaczy, jest tam stworzona taka loża kobieca, która się w ogóle nie liczy, natomiast ta loża, która decyduje o kształcie Norwegii, to jest loża skupiająca wyłącznie mężczyzn. I teraz wydawałoby się, że głoszenie takich absurdalnych rzeczy nie ma sensu, a jednak ta doktryna wolności słowa, która mówi o tym, że powinniśmy pozwalać ludziom mówić, wyrażać ich zdanie, ich opinię w nieograniczony sposób, jednak jest ważna, bo jak życie pokazuje czasami wśród tego stosu bzdur znajdują się ważne informacje.
Tak. A propos to tak jeszcze wydarzeń i osób, które szerzą nienawiść, właśnie nie wiem, czy zauważyłeś o innym chuliganie, mogę o nim tak mówić, bo jest to osoba, która została prawomocnie skazana za kierowanie czynem chuligańskim. Robert Bąkiewicz na wiecu PiSu krzyczał do tłumu, żeby nie bali się prokuratur i sądów. On jest sądzony, no, z tego co wiem, to chyba w kilku sprawach. Te chwasty trzeba z polskiej ziemi powyrywać, napalm na tą ziemię rzucać, żeby nigdy nie odrosły.
No, o tym nie słyszałem.
To są słowa Roberta Bąkiewicza. Ja miałem nieszczęście widzieć, w jaki sposób skandaliczny zachowywał się na sali sądowej, przed salą sądową. Przyprowadził tam oczywiście grupę zmanipulowanych emerytów, którzy widzą w nim niemalże świętego. No, jedyne, co ja widzę w nim świętego, to to, że nie płacąc swoich zobowiązań, nie płaci swoich zobowiązań, no bo jest tak biedny, że pięcioosobową rodzinę musi utrzymywać z najniższej krajowej, więc najprawdopodobniej on po prostu rozmnaża chleb i ryby, bo inaczej ja sobie nie wyobrażam, jak to jest możliwe.
Ja jeszcze mam pytanie, bo ja nie słyszałem tej wypowiedzi. O kim on mówił? Do kogo?
O sędziach i prokuratorach.
Że to są chwasty, które należy powrywać, tak?
Tak, tak.
No ja nie wiem, czy to się nie kwalifikuje, wiesz, pod kodeks karny i Myślę, że zrobimy naradę wśród naszych prawników i sprawdzimy, czy
Dlaczego nie? Nawoływanie to w tej chwili już prokuratura wszczęła, z tego co mi wiadomo, wszczęła postępowanie. Jest to nawoływanie do popełnienia zbrodni.
to prawda, właściwie pochwalanie przestępstwa 255 kodeksu karnego, tak?
Czy ja nie. Tak.
Bo bardzo często w takich sytuacjach, kiedy ktoś artykułuje takie zdania o sędziach, jak Jacek Porosa, Krzysztof Adamek, nie podając konkretnego sędziego, to mieliśmy takie przypadki, kiedy nam prokuratury odmawiały wszczynania postępowań w tym zakresie.
O wyrywaniu chwastów, o kosach na sztorc i tak dalej.
Tak, jeżeli nie było sprecyzowanego sędziego albo prokuratora. Natomiast będziemy się bardzo przyglądać tej sprawie, bo to może nam otworzyć też kilka ładnych furtek w sprawie tych ludzi związanych z
Chwasty należy powyrywać z polskiej ziemi i tak dalej.
A pamiętasz prokuraturę Żoliborz, Konrad, która umorzyła nam postępowanie, w którym jeden z rasistów nawoływał do zamordowania małej romskiej dziewczynki, mówiąc o niej, że jest to chwast, który trzeba polać benzyną i wypalić?
Tak, oczywiście.
Pani prokurator,
Pamiętam dobrze, to jest interesujące, że Matecki się stwierdzał, że no, to jest przykład tego, że my składamy no, bezsensowne zupełnie zawiadomienia, a prokuratura ma rację nam odmawiając.
no
Czyli pochwalił pośrednio to nawoływanie do zamordowania romskiej dziewczynki.
prokuratura Warszawa Żoliborz słynie z takich decyzji, a jeden z sędziów, a właściwie
No, to blisko jest do Kaczyńskiego.
dwójka sędziów z sądu na Żoliborzu, młodych sędziów, jeden to jest młody mężczyzna, drugi to jest kobieta asesorka, oni przyklepują te absurdalne decyzje. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś ich rozliczy, tak jak w tej chwili będzie rozliczony pewien pan, który wpadł na drzewo. Nie wiem, czy państwo słyszeliście, ale
No, oczywiście sędzia Iwaniec, który bliskie spotkanie z drzewem samochodem zaliczył. I okazało się, że miał 1,8 promila alkoholu w wydychanym powietrzu.
adwokat pana Iwańca już mówi, żeby nie tak szybko z tymi sądami, bo tak się składa przypadkiem, że pan Iwaniec nie prowadził samochodu. To nie on.
No wiem, to byłby na pewno pojazd autonomiczny.
Tak, mimo że są świadkowie, którzy widzieli, jak wychodził sam z pojazdu, mimo że ten został zatrzymany w domu. W związku z tym linia obrony jest taka, to nie ja prowadziłem. Wiesz co, on chyba musi mieć jakieś kontakty z Jakimowiczem, takie mam wrażenie.
Jak cię złapią za rękę, mów, że to nie twoja ręka.
Dobrze, ja muszę napisać jeszcze dokumenty dzisiaj, a chciałbym jeszcze mieć chwilkę czasu dla rodziny na przykład.
Dokładnie.
Dziękuję Państwu bardzo za dzisiaj. Jutro zapraszamy, będziemy na pewno informowali o przebiegu pierwszej rozprawy, właściwie posiedzenia, pierwszego posiedzenia w sprawie Grzegorza.